Siema, tutaj Koza, kanał Koza Sport, witam was w kolejnym odcinku wirtualnych klubów z ekipą Fantasy. Na samym początku chcę zaznaczyć, zanim jeszcze obejrzycie ten materiał, no bo potem nie będzie miało to sensu, że jest to film inny niż poprzedni odcinek W K. Jest tu zdecydowanie mniej śmiechów, dlatego że walczyliśmy o utrzymanie w lidze szóstej. No, nie jest to najwyższy poziom rywalizacji, ale z ligi nie chcieliśmy spaść, dlatego też staraliśmy się o to, żeby rezultat był jak najlepszy. Tak więc mam nadzieję, że to zrozumiecie, że ten odcinek wam się spodoba. Jeśli tak, to oczywiście zostawcie łapkę w górę. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału po więcej tego typu materiałów, jeśli jesteście nimi oczywiście zainteresowani. Oczywiście warto sprawdzać kanały reszty ekipy Fantasy, a przede wszystkim uczestników tego spotkania, czyli Lacha, N3jxioma oraz Deva. Teraz już życzę wam miłego oglądania. Ej, przywitajcie się, bo ja zacząłem odcinek. Powiedzcie dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, tutaj najlepiej ten zbudowany fizycznie youtuber w Polsce, czyli ja.
Dzień dobry.
Cześć.
Właśnie tak, właśnie tak.
Aż się zatrzymał.
<laughs>
A.
I bramka na początek jeszcze.
Jakaś, no stary.
No prawie.
Aj.
Ale rożny z tego jest? Myślałem, że nas nabiło.
Pewnie, że rożny. O, pa, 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 pa.
Dobra, y, jeden krótki, jeden długo.
Ja krótki. O, teraz, patrz jak jest pusto. Koza.
Leci, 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 leci. Tylko za mocno.
Ale...
Było tak pusto, że nawet nikt nie uderzył.
No bo mogłeś powiedzieć to zanim dośrodkowujesz, mogłeś powiedzieć, że leci. A nie już, to by już za, podbiega zawodnik, leci.
<laughs> Ale leciało.
Timing życia.
Tylko wiesz co, nie wiem, czy ja czasem po prostu w złym kierunku nie pobiegłem, bo chciałem cię obiec całkowicie od tyłu.
Poszło. Lachu? Jakiś brazylijski.
Ładnie. Sam.
No, rób! O, ale...
U, u, u.
O te!
Nie, o Jezus Maria!
To, to nie ja blokowałem. Jak się uciekać chciałem stamtąd już, uwierz mi.
Ale to by było słodziutkie.
Ale to
A.
Ale to by było słodziutkie.
było... <laughs>
O mój Boże. Twierdzą, że jesteśmy napaleni na Grekoza, cokolwiek to oznacza.
Skrzydło, dawaj skrzydło, dawaj skrzydło, dawaj skrzydło. Dobre.
Ładnie. Jeszcze raz, patrz, patrz jeszcze raz.
No, zabij mnie.
Człowieku, mówisz masz.
No, Dev, granie środek.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz.
Aj.
A, do, ale dobre, do, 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 dobre to byłoby. Za plecy możesz rzucić.
Dev!
Leci. Patrz na długi, na długi biegam jak coś.
Dawaj, dawaj, dawaj.
O ty kurde, się nie spodziewałem tego, ci powiem.
<laughs> Co to, co to, co to był za wybór w ogóle?
Stary, mówię ci na długi, mogłeś walnąć lagę.
Ja, ja to podanie, ja to podanie miałem naciśnięte w trakcie biegu.
<laughs> I stałem pół metra obok ciebie.
Graj na długi.
A Lachu mi wbiegł na ple...
Ole buda.
What the...
O kuźwa.
No to ładnie siadło.
Ciekawe, czy tak chciał.
Czy to, czy to jest dozwolone strzelać takie bramki?
Ale stary, to znowu ten, znowu pierwszy strzał.
My ciśniemy i
Najgorzej.
Ja pierdzielę.
koleś coś takiego robi. No i aż się od... A idź pan.
No, o, ale
Ładnie?
Środ- dawaj środek.
Jak coś...
piłeczkę dostałeś.
Sam.
Lachu, to musi być gol.
Dobre.
Pięknie.
To, a, stary.
Jeszcze go zdabuję gnoja.
Ale asystę to normalnie, no i kurde wykończenie.
Dziękuję, dziękuję.
Stary, znaleźliśmy się tam.
Coś tak czułem, żeby za- nagrywać ten drugi mecz, bo bramki takie przyzwoite. Może szału nie ma, ale nie jest źle.
<laughs>
<laughs>
Spoko, ja mam już jedną żółtą, więc mogę dostać, bo i tak powinienem dostać jedną. Dawaj.
Ale, kurde.
O, cholera.
O
Aj, nie w tą stronę.
Jestem tu?
kurde.
Jeden krótki, jeden na ten, na zewnątrz.
No to ja na krótki. Zobaczymy, czy te metr dziewięćdziesiąt coś tutaj. Tylko Koza, teraz powiedz, zanim dośrodkujesz, co?
Chociaż, patrzę, ja mam tam miejsce z tyłu, ale dobra.
E, tam
Dorzucam, leci, leci, leci.
ciężko by ci było chyba.
Co tu się stało? Strzelaj!
No próbuję, uwierz.
<laughs> Mówisz?
Ej, to było jak z, to było jak z takiego słabego filmu, gdzie są dialogi w ogóle nieżyciowe.
Je.
Strzelaj. No próbuję, uwierz.
To jest z horroru jakiegoś słabego. Zabij go, strzelaj.
No. No próbuję.
Próbuję.
<laughs> Ale patrz, stary.
No nie, no Boże, jak to by to, to krwawi mi serce po prostu.
Ja. I to taki jeszcze Real Madryt z przeceny, nie? Patrząc na ten herb.
Ej, Dev, ile masz? Ja mam osiem siedem, a mi pokazuje, że wy macie wszyscy siedem dwa, siedem dziewięć.
O!
Co ty zrobił?
Brazil.
Brazyl.
Zaraz łupną ten Brazil.
Zamknij się.
Joga bonito.
Tak, tak?
No,
Coś?
Ale propos...
sorry, nie chciałem.
Dev, Dev, środek, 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 środek.
Stary.
Jeszcze raz.
Patrz, jak tu obiegam, tu, tu, musisz.
Kajtek, strzel to.
Kurwa, mogłeś podać!
Czemu nie podał?
Fuck!
Aaaa!
Mam zwolnienie jak coś?
A, dobra, okej.
Dobrze, dobrze, tak możesz dalej.
Bo ci widziałem po prostu to samo, co ty widziałeś, ale...
Kolega w Brazylii, ten kolega w Brazylii jest tylko na ten, na wizie turystycznej ewidentnie, nie? Bo <laughs> sobie, sobie nie poradził.
<laughs>
I na kontrę. Wiesz co, jak może iść tam bardziej na prawą.
Przecież jestem.
O cholera.
Tak, żeby rozciągnąć, ale tak całkowicie na prawą, do rogu, aż. Patrz.
Znaczy, De, Dev,
Dawaj, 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 dawaj.
Chyba cię przytrzymał trochę.
delikat, Dev delikatnie ci zasugerował, że chce być jedynym napastnikiem przed chwilą.
No, troszkę bardzo.
No to, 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 to.
Środek.
Nie mam problemu, żeby asystować, więc...
Nie, jeszcze palę, palę, palę. Teraz nie palę.
No. Dev!
Kurde, no to co w końcu?
Tu strzelam. Aj.
Dawaj, dawaj, dawaj! Nie palę, nie palę, nie palę!
Lachu, bieg, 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 bieg.
No.
Tak.
Brawo!
Dobrze, ale...
Już się chcieli czepiać, ja pierdzielę, co za ludzie, nie?
Nie, ja nic nie mówiłem, ja mówię dobrze, bo ja uciekałem, żeby, żeby się o mnie piłka nie odbiła, bo ja byłem na spalonym, ty.
W ogóle pomijam, pomijam fakt, że podanie szło do mnie i Dev tak perfidnie wleciał we mnie, zabrał piłę znowu, kurde. Ale najważniejsze, że gol.
Jak? Jak ja zabrałem? Przecież ja podałem do tego, do Lacha. Ty zabrałeś Lachowi przecież chyba piłkę, nie?
Luz! Halo, strzeliliśmy gola, luz! Czekaj,
Nie no, stwierdziłem, że poczekam
Próbuję
Dev, wygrasz?
trochę.
zgrać, próbuję. Siedzi.
Kozak!
Nie.
Aj!
Ale było kozak.
Dobra.
Jest, koniec.
Wygraliśmy, to się liczy, trzy punkty.
Ah.
No i kurde, brama, asysta, kurde, ocena meczowa dziewięć trzy.
Dobrze jest, dobrze jest.
Jest, jest utrzymanie, mi to się podoba.
Spoko. Ja pierdzielę, taki Liga szósta, utrzymanie. Tak jest!
Ale w ogóle ambitny cel bardzo mieliśmy, co?
Dobrze jest.
Utrzymanie w szóstej lidze to, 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 zawsze na propsie.
No, od czegoś trzeba zacząć, nie?
Stary,
Ale
No.
spokojnie.
statystyki są, widzieliście to?
Tak, widziałem, to trochę bolesne.
dwanaście siedem. Tak więc słuchajcie, to był kolejny odcinek yy, wirtualnych klubów z ekipą Fantasy. Mam nadzieję, że wam się podobało. Razem ze mną był popularny youtuber, którego nick zaczyna się na L i rymuje z Gachu.
<laughs>
<laughs> Brazil.
Dev
Co za koleś z
Witam, żegnam również.
oraz, oraz, oraz N trzejxiom.
gachu, kurwa.
Bardzo wam dziękuję, jeśli wam się podobało. Oczywiście subskrybujcie całą ekipę. Zapraszam do lajkowania tego odcinka. No i co? To był Koza kanał Koza Sport. Na razie.
To nie odcinek ze Zlatanem Neksimowiczem się kończy, to Zlatan Neksimowicz kończy odcinek.
Piona!
Na razie. Pa, pa!